Witam was bardzo serdecznie z tej strony MRM, a tutaj jest Team Fortress, a ze mną jest...
Sheogorath.
No a dzisiaj znaleźliśmy sobie taką mapkę bardzo skromną w ilość graczy, ale będziemy się bawić obaj pyrami na pewnego gracza.
Dzieci. Zresztą zobaczycie, jakiego jest wieku, potem kiedy się wkurzy.
No, my gramy pyrami i będziemy, jeżeli chodzi o to, będzie to bardziej, nie będzie to ani poradnik, ani solowa gra, tylko grupowa gra.
Wkurzanie dzieci.
Ty bądź po lewej, ja będę po prawej. O, jak wiadomo, takie stare przysłowie, że każde dziecko gra skautem.
Bo myślę, że to jest jedna z najlepszych klas, jakie istnieją. Będziemy ale ja tak zniknę nagle.
<laughs> Jak się dcha.
Patrz na to.
Ło.
Kurde, myślałem, że go trafię, a ty.
Ej, mam rezerwistę. Dobra, damy mu trochę szansy, ja idę uleczyć.
On.
Kim weszedł?
A nie, jest ciągle skautem.
Dobrze.
Wychodzi od ciebie na spawna. Kurde, siła natury mocno rani. Powiedz, czy wyjdzie ode mnie.
Stracił 50 Oj, zabił mnie niestety. Siłę natury ma. No a też przyznam, że chciałem się kilkoma S, wiem kim pogram, sobie pogram.
Dobra, Ajrami go raczej nie wkurzymy.
Ja wiem, ja sobie wejdę medyk. Wiem, chodź obaj grubym. Wejdźmy.
Ja wezmę sobie spaja. Tak go będę męczył. Potem zmarłeś.
Dobra. Ja sobie wejdę grubym z pięściami ze stali, która jest fajną bronią. I też może wspomnę kilka rzeczy, że nowa seria się kłania. <laughs>
O, czekamy z AFK.
Jak on <laughs> nie wiedział, że to ty?
Nie, po prostu on był AFK, out of keyboard.
Rozumiem. Dobra.
No dalej, wskrzeszaj.
Jak mówiłem, będzie to jak nasza stara seria z Team Fortressa, tylko z poradnikami. Wow.
Patrz na to. Nie myślisz, że mnie
Teraz będę jak niektórzy gracze w grubym. Klikają.
Oj, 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 chyba padłem. Cicho, od drugiej strony wyjdź. A nie, dobrze, on od tej będzie chciał. Dzięki. <laughs>
No, kanapkę trzeba używać.
No, kim wejdzie? Skautem. Od tyłu, tak. Headshot śliczny ambasadorkiem, ale nie jest zginął.
Czekaj, od tutaj pewnie wyjdzie.
Oj, gdzieś jesteś.
Poczekajcie chwilę.
O. Haha, on nie wie o tym, że pięści ze stali są uodparniają na obrażenia. I zabiję skauta. No i niestety opuścił grę. Może, że nasza zabawa się skończyła. Co teraz robimy? Mati, co teraz robimy?
No mów coś, mów coś.
No mówię, co teraz robimy?
Wyszedł.
No dobra, idę do drugiej drużyny, teraz się trochę pobawimy w naszych zabawach. No pierwszą rzecz, co chcemy wam pokazać, to co można zrobić, <laughs> jeżeli będzie nuda.
Pyra? Czy nie?
No wejdź parem.
Dobra, to mnie zabij.
A. No niestety.
Headshot, headshot. O właśnie, może...
Przy okazji pokażę nową broń.
A ja.
Wejdę sobie snajperkiem. Nową bronią jest spluwa sprzątaczki.
O dobra. A właśnie, to była spluwa. Która jest bardzo dobra.
To dwie smugi poleciały. Ty czekaj, weź mnie, co mnie zabijasz. Jak chcesz, to też sobie wchodzę z egzekutorem teraz.
Bo masz zabić. Dobra, ale bez podchodów. I tak wiem, że za chwilę staniesz niewidzialny i wejdziesz za mną. Zabij. Tuż nad tobą.
Bez dzwona.
Dobra. Dobra, udało ci się.
Teraz już egzekutorem, no to dobra, ja już wchodzę pyrem. Też wchodzisz pyrem. Więc tak, kilka rzeczy, które można zrobić za czasów nudy.
Pyrą.
Aby to zrobić, wymaga tylko dwóch rzeczy. Oczywiście nie wziąłem tej rzeczy.
Ale ja mam pistolet.
A ja mam też nową broń, którą jest paląca palpa.
Która się do tego nie nadaje, bo ona wybucha zawsze.
No, bo ma taki brzydki efekt.
Stój.
No i teraz polega to na tym, że
Ale uda ci się obić, tak?
rozpoczynasz... No niestety, nie zawsze to się udaje.
Nie zawsze się to udaje, tak? Racja.
No...
Naprawdę, to jest bardzo trudne. Po prostu.
<laughs>
Nawet Pyro najlepszy z gry nie mógł tego.
Dobra. Już... Co?
To może, no może teraz będzie cięcie takie, nie wiem. Dobra, ostatnia szansa.
Dlaczego? No.
Gotowy?
Czekaj, bo wyraz robiłem przed chwilą.
Dobrze.
Wiesz co, muszę się oddalić, bo mi za szybko leci.
Na pewno ma... Oczywiście.
No i na tym to polega, czyli odbijanie pocisków.
Tak. I ten, kto oberwie, ten jest noob.
Haha.
Nie, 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 nic nie mówię. Nie strzelaj we mnie, bo wiem, że ty to strzelisz.
No właśnie, właściwością tej mojej palącej strzelby jest to, że odwala, ale zdaje bardzo słabe obrażenia. Oj, poleciała piłeczka. I przyznam, że my się bawiliśmy wczoraj z 40 minut takim sposobem, aż doszliśmy do wyniku 4 odbić. Tak.
4, a dzisiaj doszliśmy do 6.
Amunicją.
Ciekawe, czyja to jest sprawka, że tak słabo. Gotowy?
Gotowy.
Ja teraz będę strzelał. To polega na kliknięciu guzika. Gotowy?
No.
Strzelam.
I tutaj właśnie najgorszy jest ten trzeci pocisk, ponieważ trzeba, jak wiadomo, on się zawsze przyspiesza. Przy każdym odbiciem, ja tak zauważyłem bynajmniej. Dobra.
Nie. Dobra. Muszę skądś amunicję wziąć.
O, tam jest skrzynka i pójdź tam na sam koniec, to jest super miejsce.
Czekaj. Dobra, wejdę tam. Mogę się pochwalić moją bronią grubą.
Dobrze, zaraz to. Czekaj. Dobra, pochwal się bronią. Strzelaj.
To brzmi jak stary film o pewnym...
O no, nowa mapa się zaraz zakusuje. No, nie udało się.
Strzelam.
Czekaj, bo ja to zaraz za szybko. Robię zaraz za późno, raz za szybko.
Dobra. Ta broń się nazywa jak pewien film.
O, High Tower weź, to jest super mapka na to.
Tower. Ta broń nazywa się jak stary film o pewnym Chińczyku, który pojechał do Hongkongu.
No właśnie. No to strzelę.
Oglądałeś go?
No. Nie, oglądam u ciebie.
Nie, to nie jest to. To jest ten.
A, dobra. O.
O, na pewno oglądałeś, bo to było w Superkinie.
A, pamiętam, dużo tych chińskich. O, i teraz proszę bardzo, udało się już czwarty, prawie czwarty raz się by odbiło. Teraz się jakoś nie udało. Oj, teraz mi się amunicja skończyła.
Aha. O mało co. Uwierzycie, że wczoraj dobiłem sobie to do 70... Nie. Do 64.
Dobrze.
Aha, aha, dobrze.
Dobra, strzelasz.
Dobra, wracam na pozycję. Ale ty dopuszuj, będzie więcej czasu.
Dobrze.
Więcej nudy.
I
A, ładnie.
też sobie przynajmniej poćwiczymy. <laughs>
Kurde.
Oj, ci... O, Mati!
O, oby to było jakieś dziecko.
Powiem tak, że zaraz wrócimy w lepszej wersji, a jeszcze na koniec, dlaczego nie można tej, dlaczego to nie jest do zabawy? Mati, chodź odbij mi tą palącą strzelbę.
Odbić ci mordę?
No chodź, jestem tutaj przy wózku. Polega to na tym, że jeżeli się odbije, to właśnie, to działa na takiej zasadzie, że ma zawsze dwa wybuchy, a często jest tak, że ona wybucha na osobie tej i właśnie tym to polega.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Kurde, nie było dwóch, ale...
I na właśnie to było widać, że było to jeszcze jego... Ty, mogę zadać w ogóle ci... Czekaj, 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 nie atakuj, nie atakuj. <laughs> Myślałem, że masz więcej życia.
Dobra, to może pokażemy teraz tą moją broń nową, grubą.
Więc zaraz wracam.